Mika Urbaniak zadedykowala Urszuli Dudziak swoja ksiazke "Byloby mnie tutaj, gdyby nie mama". Mika Urbaniak to wokalistka jazzowa i R i B, córka Urszuli Dudziak i Michala Urbaniaka. Artystka wydala niedawno ksiazke "Bedzie lepiej", w której opowiada szczerze o uzaleznieniu, chorobie i milosci. Dlaczego zadedykowala ja swojej slawnej mamie? Opisałam, jak poradziłam sobie z uzaleznieniem od alkoholu i z choroba psychiczna oraz komu to zawdzięczam. Tę ksiazkę dedykuję mamie, która jest praktyczna i zawsze mi powtarzała, to trzeba rozwiązać. Nie poddawać się. Pokazała mi też, jak sięgać po pomoc, nie wstydzić się tego. Dzięki mamie potrafię cieszyć się życiem, mówi Mika dla Życia na Gorąco. Mika Urbaniak urodziła się w Nowym Jorku, gdzie jej rodzice robili karierę. W szkole była wytykana przez rówieśników jako córka emigrantów. By uciec przed problemami, upijała się od bardzo wczesnych lat. Uzywki były obecne w życiu Miki Urbaniak przez lata, aż do pewnej nocy, gdy w wyniku przedawkowania otarła się o śmierć. W dwa tysiące trzecim roku trafiła po imprezie do szpitala, mając pięć przecinek jeden promila alkoholu we krwi. Naga i poturbowana. Przerażona sytuacja Urszula Dudziak postawiła Mice ultimatum. To był jedyny sposób, by wydrzeć ja z nałogu. Tak naprawdę zostałam zmuszona do podjęcia leczenia, gdy leżałam w szpitalu, mama postawiła mi ultimatum, albo idę na odwyk, albo wyprowadzam się z jej domu. Znalazła terapeutę uzależnień i on jej powiedział, że to będzie najlepsze wyjście. Poszłam więc na odwyk dla niej. Później codziennie chodziłam na spotkania H A. Gdy zobaczyłam, że jest wokół mnie więcej osób z problemem alkoholowym, poczułam się pewniej. Zaczęłam walczyć o siebie dla samej siebie, ale kiedy wróciłam po odwyku do domu, poplakałam się ze strachu, wyznała wokalistka w wywiadzie dla Vive. Rok po odwyku wykryto u niej chorobę afektywna dwubiegunowa. Na początku nie mogła zaakceptować tej diagnozy. Teraz wie, że zbyt długo obwiniała siebie i swój charakter za wszelkie niepowodzenia. Podczas gdy już jako nastolatka powinna była się leczyć. Urszula Dudziak nadal trwała przy córce i wspierała ją na każdym kroku. Zdaniem Miki, to właśnie dzięki uporowi matki poradzila sobie z choroba. Mama często mawiała, że najgorsze, co może być, to chore dziecko. Powtarzała, że mi pomoże i pomogłam, mówi wokalistka. Prawdopodobnie nie byłoby mnie tutaj dzisiaj, gdyby nie moja mama, podkreśla Mika.